Pobawmy się.
Hej, dzieciaki! Musicie umieścić jak najwięcej kupek w waszych pudełkach. Trójka z was, która zbierze najwięcej kupek, zagra w wyzwanie trzech kolorowych toalet. Okej! Pierwsza gra zaczyna się teraz. Macie 30 sekund. Hej, oddawaj! Koniec czasu! Sprawdźmy wasze wyniki. Aha. Mhm. Wow. Iwan, Maria, Stefi, wygraliście wyzwanie. Dasza i Alex, papa. Pa, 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 do zobaczenia, pa, pa, pa. Tak! Witam w głównym wyzwaniu, w którym weźmiecie udział w wielu różnych wyzwaniach. Zdobędziecie naklejki za każde wygrane wyzwanie. Kto zdobędzie najwięcej naklejek, wygrywa całą grę.
Ciekawe.
Na pewno wygram. Ha, jeszcze jedna zasada. Musicie siedzieć na toalecie bez wstawania.
Siedzisz na toalecie?
Cóż, mogę tam siedzieć godzinami.
Dokładnie, na toalety.
Całkiem wygodnie.
Wyzwanie pierwsze. Musicie wrzucić piłeczki z waszych basenów do rur o tym samym kolorze. Kto wrzuci najwięcej piłek do rury, wygrywa. Wszystko jasne?
Tak!
I pierwsza gra zaczyna się teraz. Wow.
O mój Boże!
Tak, jedna trafiona.
Aha!
Tak!
Jej!
Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. Iwan, wygrywasz wyzwanie. Otrzymujesz pierwszą naklejkę.
Tak, wygrałem! Wyzwanie drugie. Musicie strącić wszystkie te rolki papieru toaletowego umieszczone na piramidach, używając piłki tenisowej. Kto strąci najwięcej, wygrywa. Wszystko jasne? Bardziej niż
Jeszcze
Jeszcze
jasne.
jak!
jak?
Drugie wyzwanie zaczyna się teraz. Piłki tenisowe.
No dalej.
Stop, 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 stop. Sprawdźmy wyniki drugiego wyzwania. Wszyscy mają 6 punktów, więc wszyscy zdobywają toaletę. O, to jest remis.
O, to remis.
Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Wyzwanie trzecie. Okej, dzieciaki. Musicie przebić jak najwięcej balonów, używając rzutek. Kto przebije najwięcej, wygrywa.
Przebijanie balonów to nie jest moja ulubiona rzecz.
W takim razie przegrasz, Maria. Haha.
Przestańcie, zagrajmy.
Nie potrzebujemy stopera w tym wyzwaniu, ale potrzebujemy tego, rzutek. Niech rozpocznie się gra. Spróbujmy potrójnego rzutu.
Spróbuję dwoma naraz.
Tak, to jest takie zabawne. Ciii, ona boi się pająków. Stefi, patrz, tam jest pająk, uciekaj!
Bardzo sprytnie, Iwan. Ja już nie boję się owadów.
Ach, warto było spróbować. Dzieciaki, to było wspaniałe. Sprawdźmy wasze wyniki. Maria wygrywa! I to ona zdobywa naklejkę. Wyzwanie czwarte. Kolejne. Musicie wrzucać kubki do toalet w waszym kolorze. O tak! Wszystko jasne?
Wszystko jasne.
Wszystko jasne. Kto wrzuci więcej, wygrywa. Chcę już zaczynać, zaczynajmy. A gra rozpocznie się teraz.
Wow, jej!
Spudłowałem. Nie, prawie. Koniec czasu. Sprawdźmy wyniki. A zwycięzcą jest Maria! Co znaczy, że zdobywasz naklejkę. Świetna robota, Maria. A zwycięzcą jest Maria!
Jej!
Dobra robota. A oto nagroda.